Siema, kochani, to teraz tak, szybciutki tutorial w ogóle, jak się ogarnia cosplay po kolei, bo jest pewna kolejność. Pierwsze, zanim się pomalujemy, zanim cokolwiek, najpierw zakładamy soczewki. Jeśli mamy jakieś soczewki, jeśli jesteście krótkowzroczni jak ja, najpierw to zróbcie, bo inaczej potem makijaż wam się rozmaże. Drugi etap, jeśli macie ciuchy, które przylegają do ciała, na przykład ja mam golf, który będzie tutaj aż mi opinał szyję, no to najpierw zakładam sobie golf, zanim się pomaluję i upnę sobie włosy. Normalnie ja sobie już teraz upięłam włosy, bo mnie wkurzały dzisiaj rano, ale ogólnie to jak będziecie się przygotowywać pod perukę, najpierw jeszcze ciuszki. Kolejnym etapem będzie upięcie włosów i to już nie założenie peruki, bo jeszcze nie zakładamy. Najpierw upinamy włosy, żeby było nam wygodnie. Niektórzy mają siateczki, ja nie mam siateczki, bo jakoś zgubiłam, ale mam za to wsuwki, więc sobie już tutaj wszystko zabezpieczyłam. Dalej będziemy nakładać makijaż i to już Wam za moment pokażę. No i teraz, jeśli potrzebujecie makijażu, bo macie postać taką jak ja, no nieludzką, musicie sobie znaleźć jakąś inspirację. Ja postanowiłam, że znajdę sobie jakiegoś cosplayera, który już robił Cult of the Lamb i teraz sobie zrobię to po swojemu. I mamy tutaj Opal Ink Cosplay. Zrobili według mnie bardzo fajną interpretację, szczególnie z tymi kreseczkami pod oczami. Myślę, że na pewno zainspiruję się przynajmniej częściowo tym. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. No dobra, to ja już wymakijażowana. Efekt jest taki, jak chciałam osiągnąć, czyli basically taki bardzo stanowczy i znudzony przywódca kultu. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, jak dam perukę. Boże, zapomniałabym o rzęsach, jeszcze rzęsy. Czuję się bonita.